Hejka, ostatnio byłam w Biedronce na zakupach i stwierdziłam, że kupię parę kosmetyków z nowej kolekcji. Na początek kupiłam puder utrwalający z miętą. Już go używałam, on niby ma chłodzić, no nie zauważyłam tego efektu chłodzenia. Następnie kupiłam bronzer. On jest w kremie. Taki ma kolor. Troszkę chłodny. I róż w kremie. Bardzo ładny kolorek. I ostatnią rzeczą to jest tint do ust. Były trzy rodzaje. Ja kupiłam akurat ten kolorek i jeszcze błyszczyk oraz rozświetlacz, ale stwierdziłam, że rozświetlacz będzie zupełnie dla mnie za ciemny, więc po prostu nie kupiłam go. Tego tintu też używałam już, bardzo fajnie się sprawdza, jak na tint. I to tyle. Przechodzimy do testu. A więc zaczniemy od bronzera. Wezmę taki pędzelek. Nałożę go odrobinkę i zobaczymy. Mhm. Wystarczy tylko to rozblendować. I tak to się prezentuje już rozblendowane. Teraz przechodzimy do różu. Nałożę tym samym pędzelkiem, ale drugą stroną. Mhm. Ok, bronzer i róż zostały nałożone. Bardzo podoba mi się taki naturalny dosyć efekt. Teraz przechodzimy do tego pudru utrwalającego. Zrobimy pół twarzy. Zobaczycie, jak to wygląda. A więc jest to trzecie użycie tego pudru. Nie uważam, żeby wcale chłodził, ale bardzo podoba mi się efekt. Dobra, zaraz wracam, dokończę resztę twarzy i przechodzimy do tintu. Ogólnie to jest kolorek zero jeden, który mam. Ok, twarz skończona i przechodzimy do tego tintu. Takie kopytko. I tak prezentuje się skończony makijaż nowościami z Bell z Biedronki. Myślę, że wyszło nawet dosyć fajnie. Podoba mi się.